Witam ponownie tego pięknego zimowego dnia niedzielnego. Trzeba było przyjść po drewno, bo się robi naprawdę, zrobiło się zimko i, i żyjemy tą zimą. Niech ona jest taka jak najdłużej, tak? Mm, mianowicie, no teraz tutaj tworzę, zobaczymy, jak ludzie te z listy i w ogóle, mm, ale, ale y, w tym roku kwestia uli, porobimy ich kilka trochę przez zimę, więc y, kilkanaście sztuk na pewno wyskoczy jakoś. Mm, więc słuchajcie, trochę, trochę to pieniężnie się zmieniło, tak? Chociażby, słuchajcie, teraz byłem na tartaku, powybierałem oczywiście drewno po mojemu i, i ogólnie i tak zapłaciłem, słuchajcie, naprawdę dużo, a kupiłem go dużo mniej, tak? Więc to jest raz. W ogóle to wszystko się, słuchajcie, tak pozmieniało pieniężnie, że ja naprawdę nie mogę tego robić y, za pieniądze, które nawet oferowałem już później, po tym wirusie. <laughs> Tak, w ogóle jest jeszcze co innego, tak? To wszystko się pozmieniało. A więc, y, do, idąc do celu, tak? Ta moja dennica opalana trzcinowa, dwa korpusy gniazdowe wielkopolskie. Do tego, żeby był, do tego, do tego poduszka, tak? Poduszka, teraz dwa ule będą pod rząd miały taką fajną poduszkę z takiego jutowego, zielonego materiału. I taki zestaw, tak? Plus ten mój daszek trzcinowy. I do tego, słuchajcie, co jeszcze do tego? Cztery ule pod rząd w wersji podstawowej będą miały dodane po takiej macie. Tak? Gratisie, że tak powiem. E, więc y, jakiś to tam zestaw już jest. <clears throat> I za taki zestaw tysiąc złotych. Plus y, przesyłki, no to idzie na dwie paczki, D P D. To to będzie za siedemdziesiąt złotych w tej chwili, nie? Nawet jak policzę sobie o dychę dwie drożej, to i tak ja to muszę popakować, stretch, w ogóle wszystko. Teraz to trzeba naprawdę liczyć wszystko i, i coraz bardziej liczę już naprawdę to wszystko. Yy, tak jak wcześniej tego nie robiłem, yy, to teraz jestem zmuszony, tak? Po prostu. Więc tak to wygląda. Więc taki zestaw to tysiąc złotych plus koszt paczek, tak? Mm, jadąc dalej, najbogatsza wersja, która by miała właśnie tą dennicę trzcinową, to wszystko, żeby miała też stoliczek, idąc od dołu, stoliczek, dennica, dwa korpusy takie, do tego połówka, Do tego wszystkie zrobione zatwory szyte, tak? Do tego ma do wyboru albo powałkę trzcinową, albo ma powałkę deskową z pajączkami. To ma dwie opcje do wyboru. No i ten daszek, tak? I do tego ta poduszka. No to to jest tysiąc pięćset złotych. Taki full zestaw, że ja tu zrobię już wszystko, tak? Wszystko. Że podorabiam jakieś tam wyloteczki śmieszne, coś, ten i tak dalej. Taki po prostu mega zestaw już, że trzcinowy, tak? No to tysiąc pięćset złotych plus koszt, koszty przesyłki to wtedy stówę, bo to idą trzy paczki. Tak, to jako stówę i to jako stówę. Ten mega zestaw to idzie na albo trzy, albo cztery paczki. To jakoś tak. Ja go jakoś podzielę, te nogi, to wszystko, nie? I jakoś to wyjdzie. Nawet jak nadgabaryt, no to tam przegryzę to, nie? Że będę musiał dopłacić. Więc tak to, tak to wygląda. A jeśli chodzi o ule wa-, wa-, warszawskie, no to nie wiem, czy będzie mi się chciało bawić w to, ale no zobaczymy. Tu ktoś też coś takiego raz chciał. Mm. Ale głównie widzę, że te wielkopolskie są najciekawsze, te moje ule takie trzcinowe. No. Jak zrobię warszawski, to po prostu zrobię tego warszawskiego i, i, i go ogłoszę, tak jak go zrobię, tak? Może. Chyba że będzie jakieś zamówienie, ale to muszę mieć naprawdę jazdę, że ja zrobię jakiegoś warszawiaka. <laughs> Bo nad warszawiakiem takim to jest w ogóle zupełnie jeszcze co innego. Eee... I to wszystko już musi być najlepiej razem w kupie, te nogi, dennice, wszystko to musi być. W ogóle, nie? Mnóstwo więcej jest tej pracy, tak? Żeby to tak podoszykowywać. Te mi się jakby trochę łatwiej robi ula, nie? Więc tak, tak to działamy. Eee... I co? Ja wiedziałem, że ja się nagadam, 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 nagadam o tych węzach, wszystkim, wszystkim i czegoś <laughs> zapomnę. Ja to wiedziałem. Więc spróbuję tak jeszcze dokończyć może temat, że jak budujemy ramki, to budujemy ich bez beleczek u góry, tylko że tak jak ja używam tych szmatek, to jest najlepsza opcja. Od tego roku będziemy stosować jakąś jutę do góry, tak? Zamiast szmatek jutę. Worek jutowy albo zobaczymy. <clears throat> Ale to musi być też porządna, fajna juta. Najlepsza juta. Uważam, to jest takich worków od kawy, porządnych, dużych worków. To jest taka gruba, fajna, tak? Porządna, prawda? Więc jest, może być, może być taka. Tak? Najlepsza chyba. Tak myślę. E, co dalej? Więc, bo one wtedy tym plastrem czasami nie wjeżdżają nam na ramki, tu u góry. I to już jest elegancko, tak?
Jak ktoś jest bardzo uparty, to tu może sobie pomalować woskiem, po prostu pędzelkiem rozgrzanym woskiem, tu sobie zrobić taką, taką warstewkę, tak? To też pomoże, jak już tak bardzo chce. I co dalej, że ta klepka, ta klepka jest o tyle ważna, że ona robi to, że one nie budują naraz dużego plastra, tak? Więc to tworzy, że budują już automatycznie prościej, że te okienka są mniejsze i po prostu one w tych okienkach ledwie co tu zaczną, to tu już kończą, więc yy, jak już puszczą te pędzelki, to z reguły już to idzie równo. Równiej budują niż całe ramki. Ja próbowałem budować na samym początku, bo też robiłem tak, tak? Czego jeszcze nie powiedziałem, że, o, że jak już ramka jest y, najlepiej raz przeczerwiona i wtedy jak sobie kręcimy miód i w ogóle i, i to tutaj już jest po, po, pomostkowana do drewna, różnie to bywa, czasami nawet te drewno próbują, że prawie go nie widać tego drewna w tym wosku, bo tu jeszcze porobią takie coś, nie? Więc y, to bardzo, ta, ta, to jest o tyle ważne, że usztywnia nam tą ramkę, tak, że to, że to nie wyleci, a jak są te ramki te duże, no to ja miałem kilka sztuk, co przetrwały dłuższy czas, ale ogólnie no to nie, no to tak zszedłem z tego, go, gorzej to było, tak? Tu ramka zielona pozwala nam na to, że możemy wycinać a to tą część ramki, a to tą część ramki. Więc jakoś jest tak inaczej, słuchajcie, albo tą część ramki, na przykład tu tylko wytniemy trutówkę, bo ten pędzel zrobiły, zaczęły robić trutowy, a ten zrobiły tu pszczołowy, więc możemy też tak wyciąć, nie? Więc yy, tak, tak, że to u, u, utrzymuje tą sztywność tej ramki. To jest fajne, nie? To jest fajne, one mają mniejsze, mniejsze okienka do po, pomurowania i, i to wychodzi im wtedy, uważam, że lepiej. Tak jak ja mam rok, że już później na przykład te późniejsze rodzinki, tak? Że na starych matkach czy coś, czy coś, co tworzę już bardzo, że też później, to, to na jakbym wkładał same duże, puste ramki, to one by tak mi się fajnie nie pobudowały, nie? Mm. No i tyle chyba. Jeszcze coś miałem w głowie, nie? Jeszcze coś miałem w głowie, słuchajcie, bo to jest, no niby nic, a jednak, nie? Coś tam trzeba z tym porobić, no. Chociaż tą klepkę, nie? Ta klepka jest fajna. Tu widziałem, ktoś filmik wstawił tam w komentarzach, na grupie, to, to tak miał klepeczkę. No to też jak komuś chce się bawić, no ale tak jest trudniej ją przypiąć. Tak, tak myślę. <laughs> Co jest, aha, co jest jeszcze ciekawe, że Jak sobie rozhodowujemy pszczoły i robimy na przykład sobie tą selekcję całą, tak, na przykład, to wtedy jak do starej matki włożymy pustą taką ramkę, tak, i tu mamy, że pobudują coś świeżego, albo na przykład włożymy im takie coś, że włożymy plaster, który będzie podcięty, górna część będzie podcięta dotąd, a tu będzie ładnie pszczołowy. To one zaczną go tu dorabiać, tak, jak włożymy im w środek, zaczną go dorabiać i tu już zaraz się pojawią gdzieś jajeczka jakieś, coś. W tym momencie po prostu jak chcemy tak zamanewrować, to możemy tą od razu rameczkę przygotowaną taką przełożyć do ula, który ma wychować nam z tego mateczniki. Tak? I wtedy nam będzie to wisieć gdzieś tu u góry. Też często po prostu one pobudują coś młodego. Ja od razu jak widzę, że no, jak mi się tak uda, że mi tak budują, abym chciał gdzieś włożyć jajeczka, czy tam larweczki, różnie to wtedy bywa, no to wtedy taką rameczkę już przekładam, tak? Gotowca. Więc to pozwala też się fajnie pobawić właśnie w takowe pszczoły, nie? No, no i że jak jest biała ramka, świeżynka, jak jest ciepło, to nie robimy tak, nie? Niech najpierw się ten czerwnik z niej wygryzie, coś, albo niech ją zamurują, najlepiej już tak gdzieś pomostkują. No i to jest, to jest wszystko. Tak? I bardzo fajnie z tego trutówka się wycina, jak chcemy. Teraz kwestia trutówki, powtórzę to już chyba setny raz, że najlepiej zimować w ulach, że tak jak teraz stoją, że jedna, dwie ramki gdzieś boczne całkiem są tą trutówką. I one tworzą taki zatworek dla tych pszczół. I po prostu jak one mają to z wiosny, tą pierwszą jedną, dwie ramki, ale też jak one pobudują, to też tam w kłębie jest gdzieś tutaj trochę trutówki, gdzieś tu trochę. To ja mam tak, nie? Że to jest tak poukładane. Więc, yy, że no i, i te pierwsze trutnie są ważne, tak? A, a no i one od razu tych pierwszych ramek nie będą budowali tych trutowych, tylko właśnie już je mają tam. Pobudują jedną, dwie, różnie. Różnie, no ale no to, ale jak już mają, to tak wtedy nie budują nie wiadomo ile, nie? No i w zależności od tego, jak wkładamy te plastry, tak? Więc no to wszystko tak jest. I, i no kwestia ula zaliczona, więc jak ktoś będzie chciał po prostu ule, to, to, to można do, nam do mnie napisać. Jak na razie spróbujemy zrobić pierwszego, pierwszego i po prostu tu obdzwonić tych, co chcą. Tak? No i później będę wiedział, co będziemy robić dalej. Więc nie wiadomo, jaka będzie kolejka, tak? Czy kolejka będzie długa, czy kolejka będzie krót, krótsza, nie? <laughs> Więc życzę, słuchajcie, wam powodzenia, miłego wieczoru. Krótki filmik wam pokażę, ono tu u mnie powstaje sobie na spokojnie tak, nie? Tu już ma narożniki.
Nie? A tu dopiero powstaną do końca i wtedy już można wstępnie ściągnąć. Teraz już jest to, słuchajcie, twarde i tu jeszcze trzeba zrobić te druciki, więc to, słuchajcie, ta ściana jest naprawdę fest, fest ubita, nie? Tu, no, jest, twardo jest, nie? Dojdą te druciki, że one to wypchną od środka i, i, i tu, nie? I to wtedy naprawdę ta ściana się robi konkretna, widać tak po rurkach, że jest poukładane, sztywno. Ta trzcina różnorako się jeszcze tak trochę jajem nawet zrobi. Ale tak rurki palcami nie, nie wyciągnę, tak? Z korpusa. Tak po prostu. No nie da rady, nie? To jest mocno. Widać, że mocno, fajnie. Tak. No. I to by było to wszystko. To tak w moment produkcji. I życzę Wam powodzenia i, i miłego wieczoru.